Witam. Zapraszam dzisiaj na lot z miejscowości Zossen, trzysta piętnaście kilometrów. Dzisiaj niedziela, szóstego lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Gołąbki z naszego oddziału wystartowały o godzinie szóstej dwadzieścia dwa. Około tysiąc siedemset gołąbków z oddziału. Zabraliśmy jeszcze około czterysta gołąbków z sąsiedniego oddziału, z oddziału Kępno, z sekcji mojej sześćset osiemdziesiąt Sycowa. Także pogoda jest piękna, ciepło, upalnie, słonecznie. Dzisiaj nie ma tak jakby na razie takiego wiatru. Liczę, że gołąbki gdzieś cztery i pół do pięciu godzin powinny się dzisiaj pokazać. Już są w powietrzu około cztery godziny, bo jest dziesiąta dwadzieścia. No tutaj macie, koledzy i koleżanki, perspektywę mojej miejscowości Wielowsi. Tu jest taki teren jakby pagórkowaty. Tutaj sąsiad ma tam ładny stawek, tam niekiedy moje gołąbki na wodę siadają, jak braknie wody. No tutaj już jest ściernisko. Wszystko już jest. Tam w oddali jest ten kościółek, jakby na Świętym Marku. Nie wiem, czy ja go tam załapuję dobrze. Tam mamy taką wieżę wodną na wodę. No i tutaj, jak widzicie, tam w tej dolince są moje gołębniki. Jeden, a tam dalej drugi gołębnik. Także te moje gołębie, jak tu gdzieś bokiem przejdą sto metrów od gołębnika, to nawet gołębnika nie zauważą. Także tak to wygląda. No zapraszam na lot. Jeżeli się pokażą pierwsze gołąbki, będziemy komentować. Pozdrawiam, dobry lot.
Oto
Perspektywa moich gołębników. Pierwszego gołębnika. Tutaj drugiego gołębnika. Ściernia szeleści. Bo tak. No tutaj moje młódki z drugiego lęgu fajnie tutaj mają taki cień. Fajnie się tutaj taką wolierkę mają. Fajnie tutaj sobie odpoczywają. Hop, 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 hop.
Pokażcie się tutaj. Zbóje moje, już po dwa lotka mają rzucone, jeszcze za bardzo w powietrzu nie latają wszystkie, także muszę je trochę pogonić. Pozdrawiam, dobry lot. Witam. Poszedłem zrobić kawkę. Przychodzę, patrzę, jest skonstatowany pierwszy gołąb. czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt jeden, dziesiąta dwadzieścia sześć. Czekamy za następnymi gołąbkami. Na razie tutaj nic nie widzę. Samiczka przyleciała niebieska. No a dzisiaj głównie moje poszły samiczki na lot chyba z czterdzieści pięć i kilka samczyków. Zobaczymy, jak ta samiczka, ona tutaj powinna się tutaj, nie wiem, gdzieś ona mi się tutaj schowała. Hop, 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 hop. No tutaj jest przy pojemniku akurat, tak ona? No tak jak widzicie, pije tą wodę po pokrzywce. No, pierwszy gołąbek. No tutaj jest samczyk, już tutaj koło niej się kręci ten białolotek. No, pobudka samców mocna. No, widać, że mocno chce pić samica. No tak to tutaj wygląda. Hmm, tutaj ta czerwona doleciała rano z tej siedemsetki. Nie mam dwóch gołębi. siedemsetki to jakby tej najlepszej samiczki pstrej, co z tydzień temu była z pięćsetki trzecia na oddział. siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć nie ma tej samiczki, była w piątce obstawiana, także no wychodzimy na zewnątrz, czekamy, pozdrawiam, dobry lot. No witam Szymon, cześć.
No witam. Jak tam siadają?
No jedna pykła przed chwilą, u ciebie jak tam?
Jeden? Aha.
No jedna samiczka przed chwilą, u ciebie jest tam więcej?
Osiem jest.
No to super, to super, jak u ciebie osiem, no tutaj chłopaki przyszli.
Ta jedna tak nawet widzę wyszczeliła, bo to w sumie nikt nie dawał nawet cynku, że są, a ona siadła już chyba dziesięć po, jak się nie mylę.
Tak? No to kurczę szybko, u mnie teraz dwadzieścia sześć, ja liczyłem, że tak będą gdzieś cztery i pół godziny, bo tak dzisiaj zaducha taka też jakby.
No ja tak po cztery akurat liczyłem właśnie.
Mhm.
No trzynaście po pierwsza siadła roczna, później trochę było przerwy i tak zaczęły kapać pomału.
No to... No kurczę, to, to też będzie dziwny lot, bo późno wypuszczone, chyba tam też nie było jakby pogody, nie? Że takie czekali, musiał.
Tam nie, tam były jakieś tam fronty troszkę.
No i te gołębie to dzisiaj chyba tak ten lot też będzie taki ciekawy, powiem ci szczerze mówiąc, <laughs> z tego co widzę.
No zobaczymy.
No to już widać po, po tych pierwszych gołębiach, że to no, cudzysłów.
No, ale, ale pięknie z kierunku, wszystko ładnie, centralnie z kierunku.
Ja nie, ja nie widziałem, poszedłem kawę zrobić i, i patrzę, jest, widzę szum w gołębniku, to mówię coś jest i patrzę na ten jest. Nagrywamy, Szymon, jest, jest akurat gołąbek.
No. No, a mówię, u mnie dzisiaj tu centralnie tak jak zawsze idą z kierunku, to tak dzisiaj pięknie każdy gołąb idzie.
No to fajnie, z tych moich czy tam siadła jaka, czy jeszcze pusto?
Siad, nie, dwie już są.
No to super, widzisz, no to fajnie.
Druga siadła, druga i czwarta od pana siadły.
No to fajnie, to super, to mnie, nie, mnie cieszy, Szymon. No to trzymaj się, lecimy, czekamy.
No na razie dobry lot, hej.
No mnie jednak samiczka. Ile ty wkładałeś?
Ja trzydzieści.
No ja chyba czterdzieści parę, także no czekamy.
czterdzieści cztery, bo ja panu koszowałem.
Aha, no to wiesz dobrze, jak, ile moich gołąbków.
No.
Z tego nie mam, nie mam dwóch gołębi z tej siedemsetki.
Mm. Dobra, no to patrzymy na... No.
Dzisiaj chyba dwa doszły, także no czekamy. No ale powiem ci, że dzisiaj to nie będzie też ciekawy lot, bo ja już to widzę, idzie tu następny wysoko gołąb i no tak będą z kierunku szły, bo, bo dzisiaj one na pewno, wiesz, jak była pogoda taka pochmurna, ponura, to one nie jakby nie poszły w stronę gołębników grupami, wiesz, tak, tak myślę, nie, bo, bo...
No to i tak dobrze, tylko... No ale ładnie z, z kierunku fajnie się nachodzą, to najważniejsze. No zobaczymy.
No a z kim tam jeszcze gadałeś?
No nie, no na razie tak z tego co tutaj to Michał mi niedawno dzwonił, przybyłek tam, że jednego miał właśnie, e, z pięć minut temu mu kapnął.
Aha.
No i tak na razie dopiero teraz zacząłem obdzwaniać.
No to trzymaj się, wszystkiego dobrego, cześć.
No na razie.
Ponownie zameldował się już trzeci gołąbek, tutaj kręci mocno. Nakłapiane, jakieś spanikowane te gołębie, nie wiem co, o co tu dzisiaj chodzi. To dzisiaj też chyba chłopaki, co, dobry lot, pozdrawiać, poz, pozdrawiacie koledzy, pozdrawiacie, dobry lot.
Dobry lot. Dobry lot. Siedem, dwa, dwa, pięć.
Także takie spanikowane te gołębie, także, także wygląda, że dzisiaj chyba będzie znowu powtórka z rozrywki, z tych lotów takich jakby nietypowych. Trzy gołąbki. Także no czekamy dalej, tak z różnej strony gdzieś takie spanikowane te gołębie. Tak pogoda jakby się, jakby widać, że jakiś front idzie. Zmiana pogody, bo lekko się tutaj zachmurza. No ale jest fajnie ciepło. No. Pozdrawiam, czekamy dalej.
Czwarty dalej.
Gołąbek, który przyleciał, samiczka białolotka. Jest spanikowane te gołębie. No chodź do gołębnika, chodź. Idziesz, idziesz, idziesz. No idź, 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 idź. Uciekaj. No wyląduje się piąty gołąbek.
Więc
Chodź, chodź, chodź. Baroczna samiczka. Już tutaj ładnie na wlotkę przybumbała. Ładnie wskoczyły. No czekamy dalej. Jest następny. Z dużej wysokości. A tam wysoko jastrząb lata, ale... No i poszedł. Chyba tego jastrzębia się wypłoszyła, poszła dalej. No też taki dziwny lot jakiś. Jest następny. A nie, to sokół poszedł za tym gołębiem. No faktycznie, kurczę, aż się go tam dorwie daleko. Miejmy nadzieję. Idzie, idzie za nim, idzie. Nie, chyba mu gołąb tutaj uciekł bokiem. No siadaj, siadaj. Koledzy, idziecie do domu.
Gdzie ty tutaj lądujesz? Chodź, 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 chodź. Na rzecz tutaj siadła ta niebieska samiczka. Chodź, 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 chodź. No widzicie, takie spanikowane te gołębie. Coś jest nie tak z tymi gołębiami, z tymi lotami ostatnimi.
Jak nie ma gołębi z lotu, to chociaż
Pozdrawiam. Można popatrzeć na młódki, jak się kąpią z pierwszego lęgu. Fajnie się wykąpią. O, jakiś się skonstatował. No, młodziki się już to ładnie kąpią. Wychodzimy na zewnątrz. Jakiś tam gołąbek wleciał, ale melduje się bodajże ósmy gołąbek. No wygląda na to, że jakiś start, taki lot widocznie przy pochmurnej pogodzie nie odeszły tak jakby. A nawet dwa gołąbki są i to takie spanikowane. Nadlatują jakby z różnych kierunków. Dwie tam przymeldowały chyba samiczki. Będzie chyba ósmy, dziewiąty gołąb.
z dziesiątego.
Czekamy dalej. Gołąb, samiczka niebieska, pstwa roczna. Hop, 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 hop. No, pogoda piękna, mocne ciepło. Melduje się jedenasty gołąbek. Jakiś białolotek. O, co on tak przypikował? Białolotka. Roczna samiczka z gołąbków kolegi Janka. No ładnie skoczyła. Zobaczymy, jak to na zegarze wygląda. dziesięć gołąbków. Godzina dziesiąta pięćdziesiąt sześć, pół godziny od pierwszego. No czekamy dalej. Liczymy, że się pozlatują.
Witam,
Pozdrawiam. Meldują się następne gołąbki. Już jeden skoczył do gołębnika, tutaj drugi krąży. Hop, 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 hop. No takie spanikowane te gołąbki dzisiaj. Zleciała na wolierę. No to samczyk z dziewiętnastego roku, ten ciemny. No kilka samczyków damy, chyba ze sześć.
No chodź do gołębnika, chodź. Koledzy też tak za ciekawie nie mają. Ten kolega, co tak dobrze wczoraj z tej siedemsetki nabił, chyba zamknął, kolega Krystian Bochniak zamknął G M P. Bo z dziesiątki pięć będzie miał super z tej siedemsetki. Dał dwanaście gębi i przed chwilą dzwonił, mówi, że ma dwa, także. No także dziwnie to wygląda. No zobaczymy, jak te gąbki tutaj. Moje w tym gębniku, czy piją wodę, raczej piją. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. No to nawet obcy gołąb leciał. To nie jest mój gołąb. Nakrapiany. Ciekawe, czy on ma tipes, czy nie? Pokaż mi się. Mm, nie ma tipesa. Jakiś roczny. No chyba z czternaście piętnaście gołąbków przyleciało. No i dzwoni mi ta samiczka tutaj niebieska, białolotka. Z andrioski gołąbków tutaj ta druga. A nie, to samczyk jest. Co tu przyleciało? Tutaj przyleciała ta andrychoska. Ciemno-niebieska, dwudziesty pierwszy rok. Popatrzymy dalej, co my tu mamy jeszcze. No ta niebieska też przyleciała dzisiaj. I tutaj coś na pewno. Ta niebieska, czteroletnia. Hmm, co my tutaj mamy? No tutaj ta też yy, niebieska, stara. Ta samiczka roczna. I co my tutaj mamy jeszcze? A tutaj ta była, ta była chyba pierwsza. Nie pierwsza, druga ta tutaj. Gdzieś mi się tutaj uciekła, ta niebieska. No także tak to wygląda. A i ten ciemny tu przed chwilą wpadł z dziewiętnastego roku, ten samczyk czterdzieści cztery, cztery, jedenaście, zero czterdzieści osiem. No wychodzimy z gołębnika, popatrzymy jak to dalej. No też taki nieciekawy lot jakiś dziwny wyszedł. O, jest następny sobie. Chodź, chodź, chodź. Samczyk. Chodź, chodź, chodź. Pokaż no się, a to jest gołąbek od kolegi. Od kolegi Kazia Sekuły. Kaziu, pozdrawiam.
To jest ten twój gołąbek od ciebie, ten patrz jak wodę doi. No nie gońcie go, dajcie mu się napić. dwudziesty pierwszy, uciekać koledzy, uciekać. Piję tą wodę z pokrzywy. Miał iść na maraton, ale mu odpuściłem, ale teraz przyleciał. No ten, ten właśnie był w piątce z, z tego siedemsetki, ale przyleciał po otwarciu zegarów, no znaczy nie po otwarciu zegarów, tylko no później przyleciał. Pozdrawiam. jedenasta cztery, szesnaście gołąbków skonstatowanych. I tutaj widzę dwa chyba zakręciły. Jedna siadła na żerć samiczka, a, a drugi tutaj koledzy widzą kołuje. No naprawdę jakieś bardzo spanikowane te gołębie są. No chodź, chodź. No, dosiadła ta druga do niej, o to chyba samczyk nawet. Hop, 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 hop. Zleciały tam na, na wlotkę. Skonstatowane. Także jest osiemnaście gołąbków z czterdziestu czterech zakoszowanych. No witam Andrzej, jesteśmy na żywo.
No cześć.
Co, co tam u ciebie, powiedz, mów tam.
Ciężko, ciężko jest.
Jak ciężko?
Co to?
Ile masz ptaków, powiedz?
Sześć sztuk jest na siedemnaście.
No taki lot, widocznie gołębie, wiesz, przy pochmurnej pogodzie nie odeszły i takie spanikowane przylatują, także widzisz jak to wygląda.
Te pierwsze jakoś tak przyleciało, a teraz długi czas przerwa i nic, nic nie siadło.
O której, miałeś, o której pierwszej miałeś, Andrzej?
Ja miałem za dwadzieścia pięć.
No to coś tak chyba. Nie, u mnie dwadzieścia sześć po. Szymon tam chyba dobrze mu tam te pierwsze.
No Szymon, Szymon miał ten szybko i chyba ten Darek Świątka też miał dwa, od razu mu tam siadły.
Mhm. Da Darkowe się obudziły? To super, super.
No, no, że mu się za... Tak Michał mówi, że tam miał tego Darek szybci, nie? Dwa mu tak od razu pykły, ale Michał też tam chyba siedem czy osiem miał, jak dzwoniłem.
Aha, aha. Mhm. No taki nietypowy lot będzie, no miejmy nadzieję, że się poschodzą, to nie jest jakaś odległość.
No.
Dobra Andrzej, trzymaj się, wszystkiego dobrego, nagrywamy dalej.
No, no.
No cześć, pozdrówka.
Na razie. No.
No też poszły te gołębie, co były na Brukseli, no widzę, że ta szpaka już przyleciała. czterdzieści cztery, trzydzieści cztery. Ale jeszcze tych drugich samiczek chyba nie ma. Tych, co były na Brukseli. A kilka poszło, nie wszystkie poszły, ale kilka poszło. Hop, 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 hop. Zobaczymy, co my tu jeszcze mamy. osiemnaście gołąbków się skonstatowało.
Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. No tutaj też szpaka mzę też jest. Hop, hop, hop. No tutaj łza roczna samiczka. I tutaj ta ciemno-niebieska też była dzisiaj na trasie. No taki rozszczepany lot znowu mamy dzisiaj. I tak to wygląda. Pozdrawiam. Przymeldował następny gołąbek. Samiczka nakrapiana. Zobaczymy, ile my tu mamy na zegarze, bo nie patrzyłem. Mamy dwadzieścia dwa gołębie, jedenasta dwadzieścia pięć, no równa połowa. I równa godzina od pierwszego przylotu pierwszego gołąbka mojego. A koledzy też mają jakiś taki... No nieciekawe te gołąbki dzisiaj, takie rozbite gdzieś tak. Dziwny lot. Wejdziemy jeszcze tutaj do tego gołębnika, bo chyba doleciały te samiczki, co były na Brukseli. Mi się wydaje, że taka ciemna jedna przyleciała, jak patrzyłem. No zobaczymy, jak one tutaj. No, chyba wody się ponapijały. Hop, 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 hop. Obcy się tak pamięta po gołębniku. No co my tutaj mamy? A ta ciemna doleciała. Ona, ona była na tej Brukseli, jako chyba dziesiąta siadła. Tak co kojarzę. No coś tu jeszcze doleciało. Hop, hop, hop. Przed chwilą doleciała ta naklapiana. Tutaj co samczyk goni. Hop, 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 hop. Tak to wygląda. Ten jako chyba czwarty albo piąty z Brukseli. Wczoraj siadł ten samczyk. Spokojnie koledzy, dajcie spokój. Dajcie spokój tej samicy, ludzie. No. Ale siajana. Hop, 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 hop.
A ten, ten gołąbek dzisiaj uleciał z tej siedemsetki czterdzieści siedem, czterdzieści pięć, dwadzieścia siedem. Ten trochę taki podmęczony gołąb. Dwóch gołąbków nie mam. Z siedemsetki. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Janek mnie odwiedził sąsiad, ale trochę się spóźnił.
Dobry lot.
Nowy lot, trzymaj się, cześć. No licho, licho ci powiem, Janek, cześć. No połowa gołębi jest na tą chwilę, no ale o jest, zobacz, to jednak masz szczęście, chłopie.
Czemu?
Albo ja mam przy tobie, zobacz. Następna prosto z kierunku rąbła, niebieska, to będzie dwudziesty trzeci gołąb z czterdziestu czterech.
Połówka.
Ale no chłopaki tak samo podobnie mają, nawet chyba gorzej niektórzy. Zobacz, jak tutaj bombie. Chyba roczna samiczka. Hop, hop, hop. No, także no czekamy dalej. No jest jak jest, no. Ładna pogoda, gdzieś nie odeszły przy starcie chyba gąbki. Pozdrawiam, Janek mi tu przynosi szczęście, bo jak przyjdzie na lot, to gołębie się zlatują.
Kolega dobry lot.
O to też to jest roczniaczka, ona z pięćsetki chyba była druga tydzień temu, a teraz jako dwudziesta czwarta się tutaj zamel... no tak, pięćdziesiąt trzydzieści osiem. No czekamy dwadzieścia cztery dwadzieścia jeszcze na trasie, także pozdrawiamy, dobry lot.
Tam
Myślałem, że to, ale to jakaś następna. On to jest ta samiczka, co była na Brukseli, czterdzieści cztery czterdzieści pięć, jako dwudziesta piąta
Melduję się.
godzina albo półtora po pierwszych. No także tak z gołąbkami jest. Gdzieś, gdzieś takie spanikowane. Pozdrawiamy, melduje się mój.
dobry lot.
No, no teraz, teraz przybomba ta, co siadła jako szósta z Brukseli, także widzicie koledzy, trzysta kilometrów ma problem, gdzieś stary gołąb, samica z dziewiętnastego roku, jedenaście zero siedem, no chodź do gołębnika, chodź. No i ona normalnie leciała z kierunku, ta samica. Przynajmniej półtora godziny po pierwszych gołębiach, także Bruksela w konkursie, a, a trzysetka na końcówce. No przed chwilą rozmawiałem z kolegą Leszkiem z tego, z Nowego Tomyśla, oni mieli, oni mieli dzisiaj trzysetkę puszczone szósta czterdzieści pięć, a oni mieli chyba super lot, bo gadałem teraz z nim, to na, na pięćdziesiąt pięć gołębi, no pięciu gołąbków u niego brakuje. No chodź do gołębnika, chodź, pozdrawiamy, dobry lot.
Moja bomba.
Szymelka już tam wchodzi do gołębnika, koledzy widzą, pozdrawiamy, dobry lot.
Podsumowanie lotu
Zossen cztery, start gołębi szósta dwadzieścia dwa, trzysta piętnaście kilometrów, Z oddziału tysiąc siedemset gołąbków przewidywany konkurs około czterdzieści minut. No lot taki dosyć wymagający, taki dziwny lot, no ale, ale tak w miarę jak tak przy otwarciu zegarów to tak chłopakom brakowało po cztery, po pięć, po sześć gołąbków, także jest godzina piętnasta, też myślimy, że gołąbków trochę się doleci i nie będzie tak źle jak to wyglądało, także szykujemy się do następnego lotu. Za tydzień mamy pięćsetkę. Pozdrawiam, dobry lot.